Witajcie ludzie, z tej strony SentoPlayerPL. Utworzyłem, to jest mój drugi już kanał na YouTubie. Stworzyłem go dlatego, że na pierwszym kanale w pewnym sensie po prostu nie wychodziło mi nagrywanie. Nagrałem kilka filmów, z czego była bardzo mała oglądalność, ale to z powodu nie dlatego, że komuś się to nie podobało, tylko dlatego, że wykonanie było małe i może było mało niedopracowane i samo to, że może same filmy nie były ciekawe, to też może być powód. Więc chciałbym wam zaprezentować, to jest pierwszy film na moim kanale, na moim nowym kanale. Jaki jest cel tego kanału? Jakie są cele właśnie tego kanału? Celem jest nagrywanie w większej części let's playów, które mam zamiar wam wysyłać, które mam wam zamiar pokazać na tym kanale. To będzie taki główny cel tego kanału i mam nadzieję, że te serie, które ja wybiorę, będą się wam podobały. Niestety z problemów takich bardzo może no ludzkich po prostu przeprowadziłem się i to nie jest przeprowadzka z jednego końca miasta do drugiego, jest to przeprowadzka z innego kraju do innego. Co za tym idzie, zostawiłem przez moją głupotę, przez mój głupi łeb, zostawiłem po prostu cały mój sprzęt, cały mój taki dobytek, który mógłbym nagrywać cokolwiek, zostawiłem po prostu w Polsce. Co za tym idzie, nie mam jak nagrywać filmów na komputerze, let's playów takich jak Call of Duty, jak GTA jakieś takie po prostu rzeczy. Ale mam zamiar, bo tamten komputer był dość kiepski, ale na niektóre rzeczy by jeszcze nie mi pochodziły. No, nie ma tego złego, co by na mnie nie wyszło. Dzięki temu, że zostawiłem te rzeczy, mam zamiar kupić po prostu nowy komputer i będę na nim nagrywał. Na nieszczęście będzie potrzeba sporo czasu, żeby to wszystko jakoś wyszło, jakoś to kupić, to wszystko zobaczyć, jak to będzie działać, wszystkie sterowniki, nieważne. To już jest moje zmartwienie. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Więc tak, let's play, problemy techniczne na bok. Opowiedziałem o tym. Teraz tak. Drugie zamierzenie mojego kanału jest, drugim celem, zamierzeniem tego kanału będzie Będą vlogi. Vlogów możecie się spodziewać dość często. Myślę, że 1-2 vlogi tygodniowo będą na pewno. Na pewno, nie. Po prostu to będzie taka zasada tego kanału. Może będzie więcej, może mniej, nie wiem. Co dalej? Mam zamiar także prowadzić takie poboczne serie jak Q&A albo jakieś pojedyncze zagrajmy po prostu pojedyncze zagrajmy, jedna misja, może dwie, takie na szybko, jak takie przejście pomiędzy seriami. Myślę, że to będzie dość dobry pomysł. W szczególności, że póki co mam dostęp tylko do takich gierek bardziej strategicznych. Ale też postaram się taki bardziej interesujący. Możecie napisać pod tym filmem, jakie mogłyby być takie filmy, jakie filmy wy byście wybrali na takie strategiczne, ponieważ póki co mogę korzystać jedynie z laptopa, co jest bardzo mało profesjonalne, do gier szczególnie, do let's play, ale no niestety tak wyszło, mój błąd. Ten błąd postaram się w bardzo bliskiej przyszłości postaram się poprawić. Mówiłem już o Q&A-ach? Nie wiem, nie pamiętam. To może jeszcze dopowiem o tych Q&A-ach. Q&A chciałbym właśnie też poprowadzić. Jeżeli będziecie chcieli taki Q&A, możecie po prostu napisać tam na dole. Możecie napisać jakieś pytania. Moja taka skala pytań, żebym mógł coś takiego zrobić, myślę, że od 5 do 10 pytań musi być pod tym filmikiem. Może jeszcze dzisiaj wstawię jednego let's playa, kto wie. Znaczy pierwszy odcinek takiej serii, jeżeli mi się wszystko uda zrobić. Nie zdradzę, jaki to jest, powiem tylko, że oczywiście będzie to gra, według mnie, widziałem dzisiaj, tak coś mnie natknęło, żeby zobaczyć tą grę na YouTube. No, okazało się, że jest dość fajna i postaram się ją nagrać. Co dalej? Co mogę jeszcze dopowiedzieć? Mogę dopowiedzieć to, że nie mogę nic więcej dopowiedzieć, bo wszystko, co chciałem powiedzieć... A właśnie, jeszcze chciałbym z racji tego, że jest to film nagrywany ile? Jest 18 dzisiaj, 18 grudnia, czyli jakieś tydzień przed świętami. Więc jeżeli nie będziecie oglądać tego filmu, to chciałbym, jeżeli nie będziecie oglądać mojego kanału systematycznie. No to nie. To nie, to nie. Więc chciałbym wam teraz życzyć wszystkim, wszystkim tym, co będą oglądać, tym, co nie będą. Chciałbym wam życzyć wesołych świąt, wielkich prezentów, wspaniałych prezentów i żeby wasze marzenia, które będziecie chcieli na nadchodzące święta, żeby się spełniły. Dziękuję bardzo, mówił SentoPlayerPL. Do zobaczenia. Na razie.